Leon Szymańczyk.
<laughs> Kibice są, dopisują jak zawsze. Trzymamy kciuki, żeby tym razem było bez dyskwy. Pięknie, dyskwy nie będzie. Przynajmniej nie za falstart.
Ale poszedł.
Seria dziesiąta, nieco przekrzywiona, na torze zero Donald Kozol, na torze pierwszym Witold Markowski, na torze trzecim Leon Makowski,
Dawaj, Lo. No dawaj, Leoś, dawaj.
Dawaj, Leon!
na torze piątym Aleksander Jałmin, na torze
Dawaj, synek, dawaj!
No dawaj, Lolo.
siódmym Jan Hermas, na torze piątym Leon Szymańczyk.
Ciśnij!
Ile, ile będzie pierwszy?
No dawaj, Leo!
Brawo.
Ciśnij, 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 chłopaku. Chyba już nie ma troszkę sił.
Wyścig wygrywa Aleksander Jałmin, U K S szesnaście czterdzieści dwie sekundy i dziewięćdziesiąt pięć setnych.
Jest.
Ładnie!
Nieźle, no.
Leo! Nie widać? Szybki rzut na tablicę. Też średnio widać. pięćdziesiąt zero jeden. Nie wiem, ile miał, więc ciężko stwierdzić, ale wychodzi. Może pomacha, może nie. Leo! Z trenerem. Na gorąco. Ostatnie jakieś tutaj wskazówki, jak było, podsumowanie.